Witam was, moi widzowie. Dzisiaj sobie zrobimy opening dwóch skrzynek tylko. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze więcej odcinków z Clash Royale. No i no. Jak będziecie chcieli, to będzie coraz więcej. To zacznijmy sobie może od tej skrzynki. Goblinki, arrowy. Wow, sto osiemdziesiąt jeden zapów, sześćdziesiąt giantów, pięćdziesiąt sześć tombstone'ów i liczymy, że będzie legenda. Nie, nie ma legendy. Niestety. No trudno. Do Prince'a. To sobie zostawię Prince'a. Yy. Zapa może wymienię na Bombera. Jeszcze, o, Horda. To mi się przyda. No i nie wiem, no i Spear może tak losowo. No dobrze, więc teraz będziemy przechodzić do Legendary Chesta. Tylko jeszcze sobie polepszajmy. Plus dwieście, wow. To będzie plus pięćdziesiąt, a tu plus dwadzieścia pięć expa. I też nowa karta odblokowana, którą też możemy ulepszyć. I teraz jaka będzie legenda? Liczę na Mega Knighta. Night Witch. No nie jest tak źle. Niech będzie, no. Jakoś przeżyję. Mm, to co, jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie dziesięć lajków w górę i będzie, i będzie fajnie, a jak zostawicie pięć, to będzie kolejny odcinek z Clash Royale, więc powodzenia wam.